Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Gary McKee, pięćdziesięciotrzyletni ojciec trójki dzieci z zachodniej Anglii, wstał o piątej rano. Założył buty. Wyszedł z domu. Przebiegł maraton. Następnego dnia zrobił to znowu. I kolejnego. I kolejnego. Codziennie przez rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, przebiegał czterdzieści dwa kilometry. Deszcz, śnieg, kontuzje, zmęczenie. Potem szedł do pracy w elektrowni. Potem wracał do domu. Potem robił to znowu. Nie dla rekordu. Dla żony, która walczyła z rakiem. Dla przyjaciół, którzy przegrali. Dla tych, którzy jeszcze walczą. Sylwestra dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przebiegł ostatni maraton. Na trasie czekali ludzie z transparentami. Gary zebrał ponad milion funtów dla organizacji wspierających chorych na raka. Ale najważniejsze było to, co powiedział na mecie. Dziś nie biega codziennie. Ale codziennie ktoś pisze do niego. Dzięki tobie zacząłem chodzić. Dzięki tobie przestałam się bać. Dzięki tobie żyję. Bo czasem największy wyścig to ten, który biegniesz dla innych. I nie chodzi o metę. Chodzi o to, żeby ktoś poczuł, że nie jest sam.
Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w tobie zmienić.